Mam to i pomarańczowy, niebieski i różowy.
Piękne. No piękne. Ta wycieraczka.
Jak tam twoje zwierzątko?
Dobrze.
A tam nasze nowe zwierzątko. Luna zaprzyjaźnia się z kim? Z pawicą, tak? No i możesz głaskać śmiało.
A dlaczego ma takie pięknięte?
No bo wiatr wieje.
A ja mam w Paryżu?
No zobacz, co tam Leon robi. <laughs> Piękna ty. Cześć.
Hej, jesteś najpiękniejsza i zawsze do ciebie będę.
Leon, co tam znalazłeś? Wstawaj! Dawaj, Leon, szybkie zium. Takie szybkie, żebyś wyskoczył. Dawaj. Szybki skok. Dawaj, szybko. Odepchnij się i puszczaj. Dawaj, ręce do góry, jedziesz.
A few moments later.
Zium! Jedziesz. Ej, ciach! <laughs> Kurde, w ferworze roboty miałem wam nagrać timelapsa, jak sufit robimy i zapomniałem, także trochę zobaczycie, a reszta już zrobiona. Patrzcie, jest piękna skrzynka. Jestem zachwycony. Wspaniałość. Uśmiech.
Co?
Tadam. <laughs> Nie mamy jak położyć płyty. Wszystko spoko. Tu nam bruździ.
No to trzeba odciąć. Dzisiaj podłączy.
Tu jest źle. Co się podłączy?
No, pewno podłączysz w domu.
A, no tak. <clears throat> A więc zaczniemy od ucięcia tego oto przewodu. W tym oto miejscu. <laughs> Dziwnie się czuję. Słabo. <laughs> I wiecie, tu koniec starego prądu będzie. Gruz zostanie w suficie, złom dla przyszłych pokoleń. Nie ma! Nie ma! Odcięli prąd.
Update. Dlaczego nie skończymy? Bo Rafał uciął kabelek. <laughs> No i nie ma prądu, no co ja wam poradzę. Takie życie. Nie dokręciliśmy płyt. Przykręcimy jedną i to tyle. No hej.
Hej.
Prawie skończyliśmy.
No, zobaczcie. Jest sufit.
Się zmniejszyło pomieszczenie trochę.
Według mnie nie.
Nie no, trochę poszło.
Ten kolor tobie się wydaje, bo jest niżej.
No.
<laughs> A tak to się nie zmniejszyło.
Ja jak zwykle mogę sufit malować ręką. Wszystko jest. Koniec prawie. Dziurki jeszcze 2, 3, 4, ale to za sekundę zrobimy.
I ta robota się odbywa przy temperaturze.
To mamy 34 na zewnątrz.
Tam, tu jest, nie wiem, z 2 stopnie różnicy może.
Nie, no tutaj jest 28. <laughs>
Nie ma opcji, że mi to wejdzie.
No jak to nie?
Nic podobnego.
No weź.
Co to jest i po co?
Jeszcze musimy zamknąć te dwie przestrzenie.
No. Dziury.
Jak to? Ale co tu będzie?
U góry jest.
Tu będą kiedyś drzwi, ale na razie musimy to zamknąć, bo na razie będzie ściana.
Ścianą? Mhm.
Musimy dać tutaj.
Nie musimy dawać Mirek po całości.
Nie musimy. To jest 210.
Ej, nie musisz się tak. Skoro tak.
To?
Te kołki damy. Te małe.
Dobrze, to wszędzie możemy je dać. Możemy zdjąć.
Tak.
Dobrze.
I nie musisz jechać nic kupować.
Dobrze.
10 zł zaoszczędzone.
Na śruby więcej pójdzie.
Ale śruby sobie potem odkręcimy. I zrecyklingujemy, nie wyrzucamy śrub.
Bo niedługo będziemy <laughs> eko, czy jak? Jacy będzie?
No to za 3 lata.
Ekologicznie już jesteśmy, tylko będziemy mieć papiery na to.
Ekologiczni. Na papierze będziemy ekologiczni, no. Ale straszne światło, stąd to jesteście czarni.
Dobra, to ja jadę.
Co nagrywasz?
No.
A tu jest drzwi na południe.
To odbierz kultury.
No właśnie po to jedzie.
A. Okej. A tutaj zobaczcie skrzynia. Jak to się nazywa?
Co skrzynia? No skrzynia, korki.
Skrzynia, korki.
Antyna nie wie, że wczoraj wam pokazałem.
Co? Masz jakiś materiał nagrany?
O, kochana!
To ja już nie pokazuję. Do widzenia. Zobaczcie, co się dzieje z roślinami. One po prostu leży.
Tak nie było wczoraj. A ten też tak wczoraj nie wyglądał. Wszystko było, kwiatki były na krzaku. A tu zobaczcie mleczko z dzidziusiem. Jest tak gorąco, co? Dobrze, że tu jesteście. Spanko robią. A zobaczmy, jak reszta kóz sobie daje radę. Ona jakby nigdy nic. No to są diabły, to są diabły. Co? Dobra pogoda dla was. Nawet w cieniu nie jesteście schowane. A tak naprawdę mleczko z małymi jest tam, bo no się niestety potwierdziło, że te małe nie są w stanie razem z maluchami funkcjonować. Więc robimy zmiany. No i zobaczcie, jedna odważna, reszta pusto. Cała przestrzeń pusta. A tam pawica i reszta kurek w cieniu. No i to jest rozwiązanie. Wietrzenie.
Ja młody ma zaraz urodziny. I otworzymy prezent, a co tam? Patrzcie, jakie furem przyjechałem. Ja cię kręcu. Jest. Trochę do góry nogami. No, także tata jak znajdzie prezencik, to nie ma to tamto. <laughs> A co to?
<laughs> Co wy to robicie? O nie, nie nagrywałam <laughs> jeszcze. Będzie na pewno bardzo naturalnie. Mówiłam, że Olka musi tutaj siedzieć, bo trawy ją dobijają i tylko plaża jej sprzyja. Ja powiedziałam biatch girl, ale to fajniej wcześniej powiedziałam. To prawda. <laughs> Zobaczcie, co oglądałem. Czy to jest Krecik?
Nie, to dopiero.
Kto zna Krecika i kto go lubił? Bo my lubimy bardzo, co nie?
Tak.
Patrzcie, co tu się dzieje. Wszyscy w boksach, biedni. No co wy tu robicie? Co to wy robicie? A ty, <laughs> co ty robisz? Tata mówi, że zaraz będzie burza. Czy to prawda, że będzie zaraz burza?
Zależy, co znaczy zaraz.
Nie wiem, no zaraz.
Niedługo.
Mhm.
W pogodzie mówili, pokazywali, że przed 16.
Mhm. Ogólnie zobaczcie, już jest wiatr. Dlatego kozy są schowane. I zaczyna być nie tak ciepło. Niestety koniec upału chyba. O, Nela zobaczyła motyla. Jak tam, Nela? Jak żyjesz? Patrzcie, jaka ruda. Tleniona. A teraz będziemy zdejmować tutaj te, jak to nazwać? Foremki.
Foremki, szalunki.
Foremki.
Co ty tam?
Kamery przyjechały, a tam pusto. Nic nie robię, leżę.
No właśnie, tak myślę.
Dobra, śmieci zabrałem.
Hej. Ogólnie patrzcie, to są te zamurowane miejsca, gdzie będą drzwi. Mieli to nagrać, ale oczywiście zapomnieli, bo oni sami musieli to zrobić.
Późno było.
Tak.
Czekaj, przydałby się młoteczek. Nie, nie. No, żeby było jeszcze nie trzeba dostukać. Tak.
Jezus.
Ja wiem, ale to...
Jaki ładny kolor.
Wzór!
Jaki ładny.
Tu już nawet pierwszy robak.
Uj, tylko coś, ten kąt taki.
Idę.
No tak, też to widzę.
A co to jest?
Ściana. Była dziura, już nie ma dziury.
Aha, murowanie betonem.
Wyschnie.
Tak, wyschnie?
No to mokre jest jeszcze.
Szkoda.
No szkoda. Pomalujemy na czarno.
<laughs> Na pewno. O, basen.
No tak.
On taki gotowy.
No tak.
No to czemu wczoraj go nie rozłożyliśmy, tylko ten...
Bo ona nie chciała wczoraj go rozkładać.
Aha. Dopiero zaczęłam, że tutaj nie ma drzwi już.
Nie chce dać mi jajka w ręce.
No niestety.
No to nie tak trzeba tu zgasić.
No musisz wszędzie zgasić.
Wszędzie jest zgaszone.
Ciężko coś widać, szczerze powiedziawszy.
No. No jest.
Umarła maszyna.
No jest z boku, to tak jakby otóż jest bardziej czerwone, ale ja nie wiem.
Matka pieści. No jest. Ale buzi w tym tęczy nie widzę.
No właśnie.
Chociaż
Ale tu jest żółte. Ale żeby jakieś naczynia krwionośne było widać, to nic.
nagrywamy słoneczko z Teletubisie.
Wkurza mnie, ja nie wiem.
Nie, dobrze jest. Tak ma być.
Tak?
Tak. I
Ale miało być po 7 dniach więcej widać.
stała się jasność.
Łopa i czym wy szpachlujecie?
Wiesz już, jak to się nazywa przecież?
No, a ja powiedzcie mi do samej.
Gładzią szpachlową.
Powiedz jeszcze raz.
Czekaj, bo dziadek skrobie i nie słyszę, co mówisz. Powtórz.
Zadaj pytanie.
Powiedz. Ach. Powiedz jeszcze raz, jak to się nazywa.
Gładź szpachlowa.
Aha.
100% polski produkt.
Co ty mi robisz?
Ja klęczę.
A co to znaczy?
To znaczy, że na kolanach jestem, no tak.
Błaga o przebaczenie.
A ja patrzę tu i tu żołduje tych rzeczy. A co tu jest?
To jest najważniejsze, to jest tynk. Nie to, o to.
Ta wieża.
O to, o to.
Zobaczcie. O, to jest lawenda. Zobaczcie, jaka ładna. Padał dzisiaj deszcz i widzicie, jakie to już. Patrzcie, jaki piękny nasz dom. Jakie biaczki ładne. To są biaczki. To też są biaczki.
A i ty prawa autorskie, wyłącz to. Słucham?
Jak nie może być tu Rejana.
No na chwilę wyłącz.
Ja pindolę.
Nic się nie stało, Rafał. Co ty zrobiłaś?
Czekaj, zamykać trzeba bramy? Tak, bo demon tam się dynda. Powiedz ludziom sobie z maczunią. Ja pójdę. O Jezu.
Tak, zmęczenia. Jedziemy po świeczkę urodzinową dla Leona. Jutro jest dzień urodzin, ale imprezkę robimy, jak będą największe ulewy i powodzie, co nie?
O, patrzcie, kapelusze. O, ten dla mamy do ogrodu. Ona sobie jakiś taki mały kupiła.
On jest taki hawajski.
O no, nie, to do Hawaii to mi daleko. A to jakie fajne. Czekaj, po co my przyszłyśmy? O, tu są popcornowe rzeczy też, patrz. I czemu to jest jakieś mom to be?
Nie wiem.
O co chodzi?
Takie świeczki. Brzydkie.
A, ohydne, no.
Zobaczcie, Nela.
Nela.
Tylko jeszcze rudego trochę utleniacza musiałabyś dać.
Jezu.
Nie, mama nie ma takiego telefonu, ale by pasował.
Mamy super zakupy.
Deal życia, zobaczcie. Barbie.
Jedna rzecz jest na siedlisko, pokażę później.
I takie czapeczki. O, jas.
No co ty, przecież on woli strażackie.
Nie ma.
No to...
Musi dinozaur.
Przecież to jest temat kowbojski, nie zmieniaj.
To jest meksykański, to to samo?
Nie. To jest Olki Meksyk. Mielibyśmy podkład muzyczny w sumie. Żeby pili wodę.
11 a.m. Keep trying, drink more.
Pokaż przy twarzy, jakiej to jest wielkości.
You can. I taki dołek to dla chłopaków Stanley. Czekaj.
Wodę.
A to rura, a jest rura. Chcielibyście tacy? Na robotę? <laughs> Rafał Kosiara, patrz. Może niebieski chcecie, już tak na serio. Don't give up. Almost there.
Nie ma co, bo nie ma tej i tej. Trzymadła.
A tu jaki petit Stanley.
Dobra, wracamy. Wszystko mamy.
Na promocji. Jak... Fotę mu zrób, nie? Z torcikiem. Poczekaj.
Nie zdążyłem nagrać. <laughs>
To jeszcze raz. Brawo! Ale macie dmuchy.
Halo! Juna, to skandal, że mnie tu bierzesz, a ja nie zdążyłam kawy wypić. Chodź, zrobimy zaraz. Nie?
Zrobimy zaraz. Patrzcie, i jest dużo pomarańczowych kwiatów.
A znasz te kwiatki?
Nie.
To? Nagietek.
Młodziete.
Nagietek. Magietek. Co to?
Aż ta.
Ostróżka. Tutaj są dziwaczki, tak? Te, które dostałam nasiona od naszej obserwatorki.
Odstój!
Pozdrawiamy.
Tyda!
Co?
Chodź, pamiętaj!
Dobrze.
Popatrzcie!
Wow! Dobra.
Patrzcie. Pamiętajcie.
Wow.
I jest tak.
No, dużo. Ogórki, które się same wysiały.
Chodźcie! Czerwone pomidory!
Ja je przeniosłam tylko tu.
Patrzcie. Czerwone pomidorki.
Jakiś mini.
O, i tutaj. O.
O, jaki wielki. Wreszcie.
Z drugiej strony tam są akurat pomidory.
Tu papryka.
Zielona.
Tutaj małe już.
Chili? Wygląda jak jakieś ostre.
Jest i chili.
Mhm.
Jest chili, ale to raczej z tych krzaczków jest. Nie, to jalapeno.
O, co to?
Pomidorki.
Tu nowa odmiana, testujemy. Taka zielona zebra to się nazywa chyba.
Arbuzowo.
To ładniejsze nawet, ale myślałam, że one zielone już są dobre.
Tu mamy winogron.
Tu mamy cukinię, w tym roku żółte.
No.
Żółte, a tam zielone, później posadzone i będą.
Już widać też owoce?
Chyba tak. Pokaż, Luneczka, widzisz?
Patrzcie, cukinia mała zielona.
A tutaj sobie idzie dynia. Rośnie razem z nasturcją, rumiankiem, z chabrami. Dynia olbrzymia. Z każdego kwiatka może być dynia, wiesz, Luna? Taka. Tu słoneczniki bardzo wolno rosły i takie liście poskręcane mają. Nie wiem, co tam im przeszkadzało, ale już góra jest ładna. Tam już zakwitnie zaraz.
No.
Widzisz?
A tutaj zobaczcie, małe pole kukurydzkowe. Fajny pomysł, co? Nie wiem, kto to, czy Rafał, czy mama. A tu co?
Może wyjść, znaczy to.
No piękne. Takie małe najsmaczniejsze są, co?
Nie, większe są.
Aha. A tutaj zobaczcie jarmuż bez robali i bób.
Tak.
Na bób to zawsze się nie mogę doczekać.
A on zawsze rośnie bardzo długo i mało go jest.
No. Co ty gadasz?
Nie mów tego.
Co ty powiedziałaś?
Powiedz, że lubisz poziomki.
Lubię porządek.
Nie powiedziałam, to nie było o poziomkach. <laughs> A teraz jesteśmy na...
Porządek!
Na czym?
Na porządek.
Poziomek. Patrzcie, ile poziomek. Jakie ładne. Pewnie smaczne, co Luna?
Porzeczka. To porzeczka.
Piękna.
Patrzcie, jak się. Nie ma jeszcze.
Czego? A to co to?
Trochę maliny jest.
A to?
Maliny.
Uwaga, zobaczcie, nie ma podobno malin.
Są.
No właśnie. O, coś tam jedzie, jakiś wielki sprzęt.
Ania.
Widziałaś, żeby jabłka tak rosły?
<laughs> Nie.
To są papierówki. Bardzo stara papierówka, ale one powinny już mieć ładne owoce.
To jest mam bardzo silną pamierzynę.
No coś się... A tutaj zobaczcie, maliny dzikie.
Czarną. Ania.
A te truskawki, co tutaj rosły i w tamtym roku zbieraliśmy, w tym jakoś sobie nie radzą. Luna, a zostało coś z Leona tortu, bo ja chciałam nagrać i zapomniałam.
Jak piłeczka.
To są te dzikusy.
Tak.
Dużo tutaj jest tych poziomów. A ja trzymam jeszcze marchewki.
Jest to tak sobie tutaj usiadłam przy tym, a to tak zapachniało olejkiem. Takim świątecznym. Czujesz, Luna?
No.
A to co, też jakaś ta dzika malina? Czy?
Wiesz co, nie wiem, czy malina, czy jeżyna, ale ją trzeba wywalić, bo ona jest, ma bardzo ostre gałązki, a owoców nie widziałam.
Mhm. Co tam jest? Halo? Halo, Luna? Ktoś tu jedzie. Ktoś tu jedzie. Nic tam jest?
Ona podejdę z tej strony. Tak.
A ja ma tam iść to nasz morze.
W ogóle to tutaj pawice znaleźliśmy. Pawie. No bo tak się mówi, ale my mówimy pawice. Patrzcie, Bociek. A tam kto rączy Ginold.
On już nie chce się...
Ja tam nie wchodzę. Bo nie.
Patrz, tu najładniejsze są. No.
Są mega duże.
Zobaczcie tutaj maki. I tutaj.
Leżała na ziemi, ale jak truskawka nasza.
No pięknie. No zobaczcie też tutaj. Tyle krzaczków, poziomek. Mama wyczyściła tą ścieżkę i dosadzili tutaj z tatą taki bukszpan wysoki. I chyba się przyjął. No i tutaj ścieżkę też mama wczoraj sprzątała. Pamiętacie tą górę śmieci, przez którą przechodziłam? Może nie. Może tak. A tutaj zobaczcie kaktus. Wypuścił kwiaty. Strasznie dziwne, co? A tu Nela. Obojętnie, czy pada deszcz, czy nie. Lepiej być na podwórku, co? Jeszcze pokażę wam postępy w serowarni. Cała ściana otynkowana. O, tak będzie lepiej widać. Ale śnieży coś. No strasznie ciemny dzień. No i tutaj tak. Teraz tutaj tata będzie równał ścianę. Zobaczcie, jak one są bardzo krzywe. Jak dużo trzeba do przodu kłaść tego tynku, czy czegoś tam. No i to tyle na dzisiaj.